Witam serdecznie i zapraszam wszystkich panów spod znaku byka na czytanie na wrzesień 2025 roku. Energia główna na ten czas dla Was. <clears throat> Co odejdzie do przeszłości? Co przyjdzie nowego? No i zaczynamy. Co my tu mamy, drodzy panowie? Mamy tu jakieś ruszenie z miejsca, tak? Być może zastanawiałeś się nad czymś, chciałeś tu ruszyć z jakimś tematem. Wiecie co, to może być też tak. Pierwsza sprawa, może to być jakiś wyjazd z kobietą, która jest w ukryciu, która na przykład, no nie wiem, z kochanką przykładowo, tak? Tutaj może być jakiś wyjazd z kochanką gdzieś. U innych panów może to być ruszenie z kopyta z jakimś nowym projektem, tak? Coś sobie zaplanowałeś, coś zaczynasz. To też nie musi być tylko projekt, to może być coś, co robisz w zgodzie ze sobą, tak? Czyli wszystkie te karty są w jasnej odsłonie, więc czyli podejmujesz jakieś ryzyko, zaczynasz coś nowego, nie wiem, być może się gdzieś przeprowadzasz, być może zmieniasz pracę, być może po prostu rozpoczynasz jakieś swoje przedsięwzięcie, tak? Albo też zaczynasz nowy związek po prostu. I tutaj te sprawy ruszają z kopyta. Być może coś stało w miejscu, to teraz to rusza. Co jeszcze mogłabym tu powiedzieć? Mogłabym powiedzieć też, że będzie natłok jakichś obowiązków, tak? Że tutaj trzeba będzie pogodzić ze sobą jakieś różne sprawy właśnie przez to, że zaczynasz coś nowego. Idziesz w jakimś nowym kierunku, robisz to w zgodzie ze sobą, no i tutaj trzeba będzie pogodzić ze sobą jakieś różne dwie sprawy, różnych kilka spraw. Może to Ci też przynieść jakiś sukces. Rydwan mówi nam o małym sukcesie, czyli jeżeli zmierzysz w tym swoim nowym kierunku, to będzie zakończony małym sukcesem. Dobra, teraz we wrześniu małym, później może być wielki, tak? Teraz zobaczymy, co odchodzi do przeszłości. Tutaj mamy kartę wieży, trójki monet i królową kielichów, więc być może u kogoś zawaliła się jakaś współpraca z kobietą z trygonu wody, rak, ryby, skorpion. Być może u kogoś zawaliło się budowanie czegoś z taką kobietą albo z kobietą wrażliwą, bardzo pomocną, bądź też jakaś relacja z przyjaciółką na przykład. Bo nie wiem, ta relacja się zmieniła na inną albo Albo dowiedziała się o czymś ta przyjaciółka i ta relacja się skończyła, tak? Tutaj mamy właśnie zburzenie się czegoś, co było budowane. Budowane wspólnie z tą osobą. Więc mogła to być jakaś współpraca, mogło to być jakieś uczucie. Albo jakieś takie wsparcie. Nie wiem, ktoś coś dostrzegł i się skończyło. A co przyjdzie nowego? Tutaj mamy, wiecie co? Być może jakieś takie dążenie do powrotu do równowagi. Wydaje mi się, że wiecie, były wakacje, może były jakieś spotkania, rozmowy, spotkania towarzyskie, dużo rozmów, negocjacji, jakichś tam fajnych, może zakrapianych imprezek, tak? I tutaj jakby następuje powrót do rzeczywistości i co? I powrót do równowagi. To też mogły być jakieś wyjazdy właśnie. Jeżeli nie chodziłoby o to, no to o co mogłoby chodzić? Mogłoby chodzić o konieczność podjęcia jakiejś decyzji. Być może trzeba z kimś porozmawiać, skonsultować się, być może trzeba z kimś ponegocjować. Tu zależy, o jaką sprawę chodzi, tak? Jeżeli macie jakiś dylemat, trzeba podjąć jakąś decyzję, <clears throat> porozmawiać być może z kimś, żeby wasze życie powróciło do równowagi w jakiś tam sposób. Nie wiem w jaki, nie wiem, o co chodzi dokładnie, ale takie rzeczy nam się tu pokazują. Zaraz zobaczymy, co mamy w pracy. Finanse, dom, rodzina. Dobra, w pracy mamy, no, nieciekawe energie. Wiecie co, tutaj wydaje mi się, że niektóre osoby mogą tracić pracę, mogą odchodzić z pracy. Tak, mamy dziesiątkę mieczy, może to być też nadmiar jakiś tam. Dobra, powiem pierwszą myśl. Może to być zakończenie umowy, tak, to też jest zakończenie umowy, no i odejście <laughs> też. Sąd ostateczny. U innych osób mogą się pojawić jakieś plotki, tak? Mogły być jakieś plotki albo też nadmiar obowiązków, być może ściągniecie różowe okulary i dostrzeżecie, że za wiele obowiązków na Was spada i nie chcecie tak dłużej, tak? Podejmiecie decyzję, że wolicie odejść i iść w jakimś tam swoim nowym kierunku, niż tkwić w tym miejscu, w którym no przytłaczają Was albo papierkami, albo jakimiś tam sprawami tak do załatwienia. Teraz to dostrzeżecie. Jeżeli jeszcze jedną opcję tutaj powiemy, jaką opcję? A właśnie o tych plotkach. To też może być sytuacja, w której ktoś plotkuje w pracy, tak, na Wasz temat. I po prostu macie już tego dosyć i wolicie tą sytuację zakończyć.
Nie wiem, w jaki sposób. Tutaj nie musicie koniecznie odchodzić, tak? Możecie zrobić coś inaczej niż do tej pory. Po prostu o tym mówiłaby karta sądu ostatecznego, że nie skupiasz się za bardzo na tym, na przeszłości, na tym, co ktoś tam gada, tak? Tylko, no, robisz swoje dalej. Dobra, teraz mamy finanse. No i tutaj mogą być jakieś sprawy dotyczące, to jest do panów, którzy mają dzieci i na przykład nie są z partnerkami, z którymi mają dzieci. Tu mogą być jakieś kłótnie o finanse dotyczące dzieci, o wydatki dotyczące dzieci, może o wydatki szkolne czy coś takiego. Jeżeli nie chodziłoby o to, no to tutaj też mogłoby chodzić o jakiś wyjazd, tak? Jakiś wyjazd, podróż, być może właśnie z dzieckiem, a jeżeli nie, no to po prostu sami gdzieś chcecie sobie wyjechać i teraz musicie pozbierać kasę, tak? Żeby na to mieć, na ten wyjazd, na tą podróż, na to spełnienie jakichś tam swoich marzeń. Dobra, w domu co my tu mamy? Tu mamy sytuację, w której ktoś być może zostanie niesłusznie osądzony o coś albo niesłusznie oskarżony. Wiecie, to może być takie słowne, że po prostu coś tam się komuś wmawia. Może to być no właśnie jakaś taka bliska relacja rodzinna, która zakończy się takim smutkiem, rozczarowaniem, że jak ktoś mógł tak powiedzieć, jak ktoś mógł w ogóle tak pomyśleć o mnie na przykład, że ja coś takiego zrobiłem, zrobiłam, tak? No bo to nie musi być tak, że to Was dotyczy. Może to być sytuacja właśnie w rodzinie, no nie? Ale to może być też sytuacja, w której na przykład w kwestiach rodzinnych jest jakiś spór sądowy. Może to być jakiś rozwód na przykład, tak? Który no też sprawia smutek. Ta sytuacja komuś tam sprawia smutek pewnie. Może Wam, może partnerce, ale też nie jest powiedziane, że tu chodzi o Was i o Waszą partnerkę. Może chodzić o dzieci dorosłe, może chodzić o kogoś tam innego, bo tu pytamy o rodzinę, tak? Teraz związek i single. Dobra, w związku, no w związku pokazują nam się tu jakieś tajemnice, jakieś emocje, być może ktoś żyje w jakiejś iluzji, że jest szczęśliwy, a tak naprawdę nie jest. Mogą to być jakieś tajemnice też dotyczące dzieci. Powiedziałabym tak, u niektórych osób mogą być jakieś używki, tak? Albo jakieś takie trudne stany emocjonalne. Może trzeba się skupić na jakichś takich, właśnie na jakiejś takiej radości z życia, na zadowoleniu z życia, poradzić sobie z jakimiś tymi, ale tutaj chodzi o związek, tak? Związek. Mamy dziewiątkę kielichów. Dziewiątka kielichów mówi nam o osobie, która jest spełniona, ale bez osoby.
Bez innej osoby, tak? Bez drugiej osoby, bez drugiej połówki, więc być może niektórzy z Was nie mają partnerek, tak? Po prostu i dlatego nam się tutaj taka sytuacja pokazuje, bo nie ma partnerki i są jakieś trudne emocje, jakieś tęsknoty, być może właśnie za takim szczęściem. Tęsknicie rodzinnym, jakimś takim związkowym, tak? Coś takiego może być. Albo też tęsknicie za jakąś wcześniejszą partnerką lub dziećmi. Dobra. A single? U singli mamy... Wiecie co, wydaje mi się, że tutaj możecie czuć się bardzo atrakcyjni we wrześniu, że być może będziecie adorowani, może ktoś zacznie do Was pisać przez internet i postanowicie wyjść jakoś tak z tej swojej klatki, w której być może jesteście zamknięci, być może uważacie, że nie nadaje się do związku, albo że nie chcę nic tam iść, albo że ktoś chce ode mnie tylko jednego, nie wiem, naciągnąć mnie na kasę, bo mam tutaj, mamy króla pentakli, tak? Więc być może macie jakieś takie swoje ograniczenia w głowie i teraz będziecie się otwierać, bo tu są jakieś takie żwawe rozmowy. Może ktoś do Was zagada, napisze, albo Wy zechcecie do kogoś napisać. Dobra, teraz zobaczymy przekaz ogólny na wrzesień dla panów spod znaku byka. Dobra, tutaj powiedziałabym tak, że czas skupić się bardziej na satysfakcji niż na sferze materialnej, tak? Zastanów się nad tym, co jest dla Ciebie ważne i kieruj się swoją intuicją, bo takie dążenie do tego materializmu, do pieniędzy strasznie Cię przytłacza. Jeżeli nie chodziłoby o pieniądze, to w tej kwestii mogłoby być zdrowie. <clears throat> Czyli, <clears throat> przepraszam, czas skupić się na swoich emocjach, uczuciach i na zdrowiu. Być może porozmawiać z kimś, może porobić jakieś badania, skupić się, zaufać swojej intuicji. Jeżeli czujesz się przemęczony, czujesz, w jakiej kwestii jest Ci ciężko, z czym nie dajesz sobie rady, no to tutaj warto jakby <clears throat> się na to otworzyć. Co jeszcze mogłabym tu powiedzieć? Mogłabym powiedzieć też o sytuacji, w której jakaś relacja ukrywana z kobietą bardzo Was przytłacza. Może tutaj już byście chcieli stworzyć z nią rodzinę, stworzyć z nią związek, ale jakby <clears throat> nie ma jeszcze ku temu możliwości, tak?
Może zechcecie porozmawiać z nią na ten temat i to będzie to coś nowego, co zaczniecie, z czym zaczniecie działać. Dobra, zobaczymy karta rada. <clears throat> Karta rada dla panów spod znaku byka na wrzesień. As kielichów, tak. Otwórz się na nowe uczucia, emocje, na nowe doznania. Naucz się też rozmawiać o swoich emocjach, pracować ze swoimi emocjami, pogódź się z tym, co było. No i ciesz się z życia, tak? To bym powiedziała. Dobra, jeszcze karty wyroczni dla Was. Byczki, panowie. Rozpocznij swoje nowe życie. Wznieś się ponad udręki. Odpręż się i baw się dobrze. No i zwierzaczki dla Was. Baw się. Wyciągaj lekcje z przeszłości. Obfitość wszechświata zadba o Ciebie. I to by było na tyle, panowie. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Pozdrawiam serdecznie. Pa.